Paulina Krupińska. Nie lansuje się na miłości? Nigdy nie będzie sytuacji, kreska E wejdziemy z Sebastianem na oficjalny imprez, trzymajcie się za R K. Przyjmijmy tak zasad, kreska E nie pokazujemy się razem, mówi nam była Miss Polonia. Sebastian w ogóle rzadko wychodzi. Dlatego na wszystkie imprezy chodź sama i odpowiada mi to, dodaje Krupicka. Paulina i Sebastian s rodzicami rocznej Tosi i dwuletniego Jodrka. Jaki czas temu Krupicka zdecydowała, kreska E nastapił kreska najwy kreska szy czas, by wróci do pracy i obecnie mo kreska M oglądajot na antenie T V N w programie Wyjątkowa Chwila. Z tego powodu para zdecydowała się, by skorzysta z pomocy niani. Mamy pani do pomocy nad ziemi. Znamiot kreska jaki czas i zajmowa basi ziemi moich kole kreska Anek. C B Z C Z, C J D nie jest jeszcze zbytnio absorbującym dzieckiem. A Z W baszcza jak jest najedzony to ju kreska jest w ogóle aniołkiem, opowiada gwiazda.